Drogi Trygonie Ognia, przygotowałam już dla Was karty na rosnący księżyc. Będziemy doświadczać z każdym dniem coraz większego księżyca aż do przyszłotygodniowej pełni. I co do zasady powinniśmy każdego dnia mieć więcej sił, coraz więcej. Tylko że ta energia też nas może wyczerpywać. Im bliżej pełni też możemy być niestety coraz bardziej zmęczeni, czyli tak się po prostu spalać w walce. U jednego znaku zodiaku być może tak będzie, a może i u dwóch. Możecie wysłuchać tylko swojego znaku, możecie wysłuchać też czytania dla całego swojego trygonu, ponieważ te energie w waszych kuzynek i kuzynów mogą być wymienne. No i jeszcze uwaga techniczna, nie jesteście dzisiaj ostatnim czytaniem, tylko przedostatnim. Obiecałam Wam ostatnio, że nie będziecie ostatnimi znakami. I tak jest. Staram się dotrzymywać słowa. Drogi baranku, no masz kartę diabła. Może na innych kanałach usłyszysz, że to super karta na pieniądze, na jakieś sukcesy materialne. U mnie tego nie usłyszysz. Bo nawet jeśli to u niektórych jest karta na kasę, to wiecie, to jest taka kasa trochę zbudowana na krzywdzie innych ludzi. Pytanie, czy chcemy taką kasę? Taka trochę brudna forsa. Albo kasa nie do końca zdobyta uczciwie, albo na jakimś małym przekręciku, albo nie tylko małym. No ja bym takiej kasy nie chciała i odradzam, bo wiecie, dobro wraca dwukrotnie, no ze złem prawdopodobnie powinno być podobnie, nie zawsze tak jest. Ale o co chodzi w tej karcie diabła? To są wasze jakieś nałogi, coś, co was ciągnie w dół. To jest wszystko, co nam nie służy i co należy porzucić. Wiecie, nawet jedzenie za dużo czekolady może człowiekowi zaszkodzić na żołądek. I tutaj postawię kropkę. Jeśli chodzi o lwy, droga lwico, drogi lwie, mam dla Ciebie wspaniałą kartę Asa Miecze. Karta środkowa. Tutaj mamy rękę, która trzyma w ręku miecz i ona za chwileczkę, bo te karty pokazują moment, zanim coś się wydarzy, domyślamy się, że nadzieje na siebie koronę, że ten miecz przebije tę koronę. Czyli mamy alegorię wręcz zero-jedynkową do stosunku seksualnego. Tutaj może być gorąco u niektórych lwów, natomiast przestroga w tej karcie jest taka, żeby się nie kłócić, a potem nie godzić w łóżku na przykład, tak dzisiaj mi się nasuwa, żeby tym mieczem, czyli tą komunikacją ostrożnie zarządzać i jednocześnie, jeśli macie taką, że tak powiem, techniczną możliwość, jest tutaj delikatna przestroga przed nieplanowaną ciążą.
No to dzięki, drogie lwy. No i strzelczyk, który się wyłamał, lub też strzelczyczka, bo tak jak w pozostałych czytaniach, jak nie wierzycie, to sprawdźcie. Dzisiaj mi wychodzi w każdym trygonie pierwsze dwa znaki bardzo podobne energie, a pozostały trzeci ma kompletnie inną i zazwyczaj mówiącą o jakichś zmianach lub też jakiejś potrzebie udania się w podróż, jakichś ucieczkach. I to samo jest u Was, strzelce, bo mamy kartę koła fortuny. Być może strzelce się jeszcze albo już dopiero mają wyczekiwany cały rok urlop dłuższy. Może tak być też, że zamykają się pewne ważne etapy w Waszym życiu, że coś albo wkrótce takiego nastąpi, albo właśnie się w Waszym życiu dzieje, że coś się musi skończyć, żeby na nowo coś mogło się rozpocząć. I to jest to, co Wy wiecie najlepiej. Ja tego nie wiem niestety po jednej karcie. I nie wiem też, z iloma osobami, które mnie słuchają, to rezonuje. Natomiast, drogi Trygonie Ognia, życzę Wam bardzo dużo energii na ten tydzień do działania, bo to dobry tydzień do działania i powodzenia w czym tam potrzebujecie. Pozdrawiam serdecznie.